Siemandero, tu Kebson, czas na kolejny film z Łodzi. Miało to być wczoraj, ale nie zdążyłem zmontować. Dzisiaj na celownik weźmiemy sobie lokal Yalla Yalla w Łodzi. Gdy na fejsie i na Instagramie pisałem, że wybieram się właśnie do tego miasta, to chyba był ten lokal najczęściej polecany. A jak tam z jakością? Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce. Ile tylko. No tak jak mówię, zawsze jak jadę do jakiegoś miasta, to zaczynam bombardowanie postami na social mediach, żeby skupić jak największą społeczność z danego regionu i nagrać to, co polecają najczęściej. Tak było też i tym razem i yalla yalla, <laughs> tak się dziwnie to wymawia, Po, pojawiał się chyba najczęściej. Film nagrywany nieco ponad dwa tygodnie temu, jeszcze nie można jeść w lokalach, więc wybrałem się do parku nieopodal. Dosłownie spacerem cztery minuty, ale moja podróż nieco się wydłużyła, bo dotarłszy prawie na miejsce po drodze sprawdziłem torbę i okazało się, że nie było tam widelca. Musiałem zawrócić. Kupiłem bułę z kurczakiem za piętnaście złotych, do tego złotówka za pakowanie i wziąłem z, y, dwa sosy, jogurtowy oraz ostry. Zacznijmy właśnie od sosów, bo podawane one są w oddzielnych pojemniczkach, y, pudełkach takich małych, no widać zresztą, nie bezpośrednio na kebab. Pewnie sprawia, y, sprawa ma zupełnie, ma się zupełnie inaczej, gdy w normalnych czasach można było jeść w lokalu, natomiast te małe pojemniki są niewystarczające na cały kebab, żeby no, przez co całość może wydawać się nieco sucha. W tym wypadku, gdy bierzesz na wynos właśnie konkretnie, ja oceniam teraz. No. W lokalu jest dość spory wybór sosów, także każdy znajdzie coś dla siebie, a ja <clears throat> wziąłem jogurtowy, który faktycznie smakuje jak jogurt naturalny, detronizuje ten ostry, jakby pozbawia go jego mocy, ale też o to w tym chodzi właśnie. W ogóle jak jadłem ten sos, to przypomniał mi się smak ajranu. Ten drugi nie był ostry, a bardziej słony, ale też nie to, to nie była taka y, słoność jak sambal, który mimo wszystko jest ostrzejszy, a tutaj czuć było tylko sól. Trochę jak taka pasta węgierska, którą kiedyś dostałem, gulia z krem, czyli po polsku pasta gulaszowa. No nie wiem, tak mi się wydaje, tak mi się to po prostu skojarzyło. Może któryś w ofercie jest tam mocniejszy, bo fani potyczek z kapsaicyną mogą być zawiedzieni, zawiedzieni, mimo że moja podróż wydłużyła się nieco, to cały kebab i tak był ciepły, mimo jeszcze niesprzyjających warunków atmosferycznych, to kolega co robił, to dał radę. Dostałem też info, że po zapakowaniu buła w zasadzie mięso jest od dołu i gdy transportowałem to w takiej formie, to powiem szczerze, że mimo że na wynos, jakoś tak nie stracił na atrakcyjności wizualnej. W lokalu dostępny jest także kurczak oraz jakaś ala wołowina, ale tam to wyglądało zupełnie typowo, więc nie brałem mieszanego. Kurczak natomiast prezentował się niczym Iga Świątek na gali Mistrzów Sportu, organizowany przez Przegląd Sportowy. Bardzo ładnie. I to lato mięso postanowiłem postawić, o tak. Jak widać na załączonym materiale, mój kebab posmakował gołębiom, były raczej zadowolone, ale ja tu już tak, no nie do końca. Po ścięciu ten kurczak wydawał się wysuszony. No nie podratowały sprawy, nie podratowała sprawy ilość sosów, aczkolwiek sam w sobie był niezły, nie przeleżakował przed podaniem i wydaje mi się, że podany w jakimś placku efekt mógłby być dużo lepszy. Niektóre kawałki bardziej wypieczone na skwarkę i sprawiło to, że całość wcale nie była nudna w smaku, a też z drugiej strony jakby nawalone było tam sosu, to wyglądałoby to mniej okazale. Tak, takie mam wrażenie. Wydaje mi się, że kurczak nieco wyższych lotów niż większość kul mocy. Kwestia tylko, czy bierzesz do ręki i jesz w lokalu, czy, czy pakowane to jest do podróży. Mimo wszystko myślę, że potencjał na coś lepszego jest, ale to też trzeba by było spróbować kilku pozycji, żeby dać bardziej miarodajną opinię. Jak ktoś jadł na przykład w tym kebabie, to może napisać tutaj komentarz, albo w ogóle cała Łódź może pisać komentarze, co tam byście na przykład chcieli, żebym nagrał. Ta seria jest nagrana, ale kto wie, może ja kiedyś wrócę. Warzywa, tak jak widać, no trochę lepiej niż w ostatniej recenzji, gdzie tam trochę narzekałem jakby na warzywka, natomiast kebabik zbudowany jest tak, że mięso od góry, a potem warstwa warzyw. Nie jest to przemieszane, a po prostu coś takiego jak prezentowałem wam lokalu, w lokalu Grand w Wołominie, gdzie pierwszy efekt wizualny wow, a potem okazuje się, że mięsiwo tylko od góry. Dla fanów bardziej mięsnych kebabów może dostępne są inne pozycje, bo na przykład tutaj na początku samo mięso, a potem zielenina. W zasadzie całość wydaje mi się dość spora, ale mówię, ewentualnie samemu można by sobie przemieszać to tak, żeby mieć pełnię smaków przez cały czas jedzenia kebaba. Kończąc na bułce, bardzo dobra, chrupiąca bułeczka, nieco puszysta w środku, ale ja w miarę takie lubię, więc wyszedłem zadowolony po zjedzeniu tego kebaba. Wyszedłem z parku zadowolony. Całkiem okej. Poziom średni w małym, z małym plusem, myślę, że sześć i pół za to, to sprawiedliwa ocena, może w porywach do siedmiu, ale to też trzeba by sprawdzić inne pozycje, bo mięso jest lepsze, ale na przykład efekt wow mógłby być jedząc kebaba w placku. Seria z Łodzi rozwija się najlepsze, przed wami jeszcze kilka filmów i to nie tylko kebaby, ale o tym później. Dzisiaj nie pozdrawiam pa- patronów, bo dzisiaj jest szczególny dzień, Dzień Kobiet, także wszystkim kobietom, które oglądają mój kanał, pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia od Kebsona. Trzymajcie się, pozdrawiam, elo.